Podczas dzisiejszego panelu rozmawialiśmy o tym, e, jakie czynniki są ważne dla rozwoju A I w organizacjach biznesowych. Wydaje mi się, że wybrzmiały trzy ważne aspekty e, rozwoju dalszego A I, A I, sztucznej inteligencji w zakresie budowy nowych modeli zarządzania. Po pierwsze, konieczna jest e, budowa nowych technologii w Europie, nowych produktów, większy nacisk na to, żeby powstawały integralne rozwiązania, też z lokalnym contentem. Po drugie, budowa data center. Budowa data center jako domu dla sztucznej inteligencji, czyli jest to trend światowy, spotykany na całym świecie i wydaje mi się, że Europa i Polska potrzebują większego nacisku na rozproszone centra danych i suwerenność danych. I trzeci aspekt, wydaje mi się, że e, tak naprawdę polskie firmy powinny jak najszybciej rozpocząć integrację A I ze swoimi procesami biznesowymi, tak żeby odchudzone e, organizacje budowały nowoczesne modele biznesowe.